W tym filmie podsumowanie najważniejszych dotychczasowych wydarzeń piłkarskiego weekendu na europejskich boiskach. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. Dobiegły końca eliminacje do Mistrzostw Europy 2020, wracamy więc na ligowe boiska. Ten weekend stał pod znakiem akcji społecznych. Piłkarze jednoczyli się, zwracając uwagę na problemy, z jakimi borykają się ludzie, także na stadionach. W Serie A zawodnicy grali z czerwonymi smugami szminki na policzkach, by pokazać czerwoną kartkę przemocy wobec kobiet. Wcześniej w mediach społecznościowych pojawiało się wiele zdjęć gwiazd włoskiej piłki z takim symbolem. W holenderskiej Eredivisie po rozpoczęciu gry piłkarze stali na murawie przez całą minutę, nie prowadząc rywalizacji przy owacji trybun. To kolejna próba uwrażliwienia na kwestię rasizmu i wyrażenie sprzeciwu wobec niego, zarówno na murawie, jak i każdej dziedzinie życia. Jednym z częściej poruszanych tematów w minionym tygodniu, jeśli chodzi o piłkę klubową, było zwolnienie Mauricio Pochettino z posady trenera Tottenhamu. Jego następcą został trochę niespodziewanie, od dłuższego czasu czający się na posadę w mocnym klubie Jose Mourinho. The Special One ma już za sobą pierwsze ligowe spotkanie, z którego nie może wynieść jedynie pozytywów, pomimo zgarnięcia kompletu oczek w konfrontacji z West Hamem, który wciąż czeka na powrót do zdrowia Łukasza Fabiańskiego. Koguty wygrały 3-2, ale prowadziły już 3-0 i Jose na pewno nie będzie zadowolony z faktu utraty kontroli nad, jak mogło się wydawać, już rozstrzygniętym spotkaniem. Jego nowy klub w dalszym ciągu nie potrafi zachować czystego konta w spotkaniu wyjazdowym. Mourinho pozytywnie rozpoczyna nowy etap w zespole, który w całej swojej karierze pokonywał najczęściej, bo aż 13 razy. Dodatkowo do 8 przedłużył serię wygranych w pierwszym meczu na ławce danego zespołu. Nie udało mu się to tylko w absolutnym debiucie w 2000 roku prowadząc Benfikę. Harry Kane zdobył w tym meczu swojego 175 gola dla Tottenhamu i jest w tym momencie trzecim w historii strzelcem, biorąc pod uwagę wszystkie rozgrywki. Liderem z dorobkiem 266 goli jest Jimmy Greaves. W Bundeslidze Robert Lewandowski i jego Bayern Monachium drugi raz z rzędu mierzył się z zespołem z innym Polakiem w składzie. Poprzednio była to Borussia Dortmund Łukasza Piszczka, który jednak nie pojawił się na murawie. W tym tygodniu przyszła kolej na Fortunę Düsseldorf Dawida Kownackiego, który przebywał na boisku do 79 minuty. Oba te mecze kończyły się wygranymi mistrzów Niemiec 4-0. Tym razem jednak Lewandowski nie znalazł drogi do siatki rywala i zakończył swoją serię z bramką w każdym spotkaniu tego sezonu. Udało mu się zanotować za to efektowną asystę przy golu zdobytym przez Philippe Coutinho. Polski napastnik miał w tym meczu 3 kluczowe podania, najwięcej w zespole. Lewy pozostaje zdecydowanym liderem klasyfikacji strzelców z dorobkiem 16 goli, ale Timo Werner zmniejszył nieco dystans, zdobywając 12 gola w sezonie i stając się przy okazji najmłodszym zawodnikiem, który rozegrał 200 gier w najwyższej niemieckiej klasie rozgrywkowej i trzecim z dorobkiem 75 trafień. Nie było to jedyne spotkanie czołowej europejskiej ligi, w którym mierzyli się reprezentanci naszego kraju. We włoskim pojedynku klubów zawodzących i zmagających się z licznymi problemami Milan Napoli rywalizowali Krzysztof Piątek z Piotrem Zielińskim. Kontuzjowany Arkadiusz Milik znalazł się poza składem gości. Żadna ze stron nie może być zadowolona z wyniku 1-1, który nie oddala Rossonerich od strefy spadkowej, ani nie przybliża Neapolitańczyków do europejskich pucharów. Dla Milanu wynik ten oznacza wyrównanie najgorszego startu w Serie A, od kiedy za wygraną we Włoszech przyznawane są 3 oczka, czyli sezonu 93-94. Taki rezultat powoduje dodatkowo, że na przestrzeni ostatnich 17 konfrontacji Napoli tylko raz przegrało ligowe spotkanie z Milanem w grudniu 2014 roku. Carlo Ancelotti może być kolejnym trenerem ze znanym nazwiskiem, który w najbliższym czasie straci pracę. Ptaszki ćwierkają, że już w środku tygodnia o jego losie zadecydować może spotkanie z Liverpoolem. Polacy nie byli pierwszoplanowymi postaciami. Dyskretny występ napastnika Milanu, schodzącego w końcówce spotkania, kibice na San Siro podsumowali gwizdami. Nie pierwszy raz piłkarz, który na początku poprzedniego sezonu był sensacją za sprawą regularnie zdobywanych bramek, został oceniony najniżej w zespole przez włoską prasę. Również Stefano Pioli podkreśla, że oczekuje od niego znacznie więcej niż tylko chęci walki. Już niedługo Piątkowi przybyć może nowy rywal w walce o miejsce w składzie. Mówi się o możliwym powrocie Zlatana lub sprowadzeniu Oliviera Giroud. Może to poskutkować mniejszą liczbą minut na murawie i szans na zdobywanie bramek. W lidze rosyjskiej Lokomotiv przerwał serię 3 spotkań bez wygranej i 3-2 pokonał na wyjeździe znajdujący się w strefie spadkowej Tambow. Bohaterem zespołu ze stolicy został kolejny raz Grzegorz Krychowiak, który otworzył wynik tej rywalizacji w drugiej połowie. Zdobył gola na wagę 3 oczek. Warto zaznaczyć także asystę, którą przy pierwszym trafieniu pomocnika zaliczył Maciej Rybus. Reprezentant Polski ma już w dorobku 8 ligowych trafień i znajduje się pod tym względem w czołówce klasyfikacji. Wyprzedza go tylko 3 zawodników, którzy mają na koncie po 10 bramek, w tym grający w zespole lidera Zenicie Artem Dziuba. Czy Krzysztof Piątek odnajdzie jeszcze zadowalającą dyspozycję w Milanie, czy też przybycie zimą kolejnego napastnika wymusi jego odejście? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeśli jesteście zainteresowani najnowszymi doniesieniami transferowymi na temat Milanu lub Bayernu Monachium, koniecznie sprawdźcie materiały, do których linki pojawiły się teraz w dolnych rogach ekranu. Mowa w nich o zawodnikach, którzy w najbliższym czasie mogą trafić na San Siro i Allianz Arena, a także być może rozgrywają ostatni sezon w tych klubach. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.